Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj jest gry Armored Warfare i dzisiaj omówimy sobie T sześćdziesiąt cztery, oznaczenie NATO M tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Pojazd dość słabo rozpoznawany, pomimo tego, że jest to pojazd dość ciekawy. Produkowany pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym a tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, wyprodukowano około osiem tysięcy egzemplarzy, był w pełni przeznaczony na wykorzystanie wyłącznie, y, przez Związek Radziecki, nie przeznaczono go na eksport. Prototyp tego pojazdu to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy. Pojazd ten był zaskoczeniem dla NATO z racji na potężną armatę kalibru stu dwudziestu pięciu milimetrów, jest to armata gładkolufowa oraz pancerz kompozytowy o maksymalnej wartości czterysta siedemdziesiąt pięć milimetrów. Ten pancerz kompozytowy ma zaletę, że lepiej chroni przed trafieniami z pocisków kumulacyjnych niż zwykły pancerz stalowy. Ponadto ten pojazd ważył czterdzieści dwie tony, pomimo tego mógł osiągnąć nawet pięćdziesiąt kilometrów na drodze dzięki potężnemu silnikowi wysokoprężnemu, wielopaliwowemu o mocy siedmiuset koni mechanicznych, więc pojazd był nie tylko dobrze opancerzony i uzbrojony, ale również mobilny. Pojazd ten jest słabo rozpoznawany właśnie z racji tego, że służył on wyłącznie w Związku Radzieckim, w armii Związku Radzieckiego. Po rozpadnięciu się Związku Radzieckiego otrzymała trochę tych pojazdów Ukraina, można powiedzieć w spadku, i ona również je wykorzystuje, odpowiednio, mm, przygotowane do dzisiejszego pola bitwy. Te pojazdy jak najbardziej są nadal groźne. Można na nich zamontować właśnie pancerz reaktywny, który zwiększa jego przeżywalność. Jeśli chodzi o grę Armored Warfare, to mamy cztery typy pocisków. Y, Dwa to są podkalibrowe, jeden odłamkowo burzący, trzeci to jest pocisk, y, kumulacyjny. Pociski podkalibrowe y, mamy dwa typy. Pierwszy zadaje czterysta trzydzieści uszkodzeń i przebija trzysta milimetrów pancerza, drugi zadaje czterysta trzydzieści pięć uszkodzeń i przebija trzysta czterdzieści milimetrów pancerza. Odłamkowo burzący pocisk sześćset czterdzieści pięć uszkodzeń przy przebiciu pancerza, przebijalność to czterdzieści milimetrów, czyli całkiem, całkiem sporo. Lżejsze pojazdy bez większego problemu przebijemy. I oczywiście pocisk kumulacyjny, czterysta czterdzieści uszkodzeń i czterysta dwadzieścia milimetrów przebicia, to jest chyba najskuteczniejszy pocisk właśnie kumulacyjny. Te pociski są też dobre, jednak no, tu mamy czterysta dwadzieścia milimetrów przebicia, to jest naprawdę dużo w porównaniu z czter-, z trzysta czterdzieści milimetrów przebicia. Na dodatek wartość przebicia nie spada, tak jak w przypadku pocisków podkalibrowych, więc naprawdę potężna armata, która zapewnia niesamowitą siłę ognia. Zresztą postaram się to w bitwie pokazać. Zaraz wejdziemy sobie do bitwy i zobaczymy, jak ten pojazd się spisuje. Ma on naprawdę dobry pancerz i naprawdę rewelacyjne działo.
Już jesteśmy w bitwie. Bitwa, mi się wydaje, wyszła całkiem, całkiem spoko. Jeśli natomiast chodzi o sam pojazd T sześćdziesiąt cztery, to był to pojazd, można powiedzieć, bardzo, bardzo nowoczesny. On nie został przeznaczony na eksport, dlatego że był to, no można powiedzieć, jak na tamte czasy ultranowoczesny pojazd. Wiele rzeczy zastosowano w tym pojeździe po raz pierwszy. Nie wspomniałem o tym we wstępie, ale ten pojazd posiada tylko trzech załogantów. Jest to związane z tym, że był ten pojazd wyposażony w automat ładujący. Nie mamy ładowniczego, wykonuje pracę ładowniczego automat, który dosyła pociski, więc no jak na tamte czasy można powiedzieć coś ultranowoczesnego. W dzisiejszych czasach nawet Abramsy czy też Leopardy posiadają członka załogi ładowniczego, nie mają mechanizmu ładującego. On oczywiście bywa problematyczny, ten mechanizm, jednak tak czy siak jest to niewątpliwie nowoczesne rozwiązanie. Tutaj trzeba przyznać, że ten pojazd był naprawdę nowoczesną konstrukcją jak na swoje czasy, która bez problemu mogła stawić czoło najlepszym pojazdom NATO. Trzeba tu również zaznaczyć, że armata gładkolufowa miała jeszcze jedną zaletę, zwłaszcza armata tak dużego kalibru sto dwadzieścia pięć milimetrów, mogła wystrzeliwać przeciwpancerne pociski kierowane i one mogły mieć zasięg nawet czterech kilometrów. To jest naprawdę, naprawdę dużo. Możliwość prowadzenia ognia z tego typu pocisków sprawiła, że ten pojazd mógł z naprawdę niesamowicie dużej odległości zniszczyć wrogi czołg, samemu pozostając w odległości, z której on nie mógł być zniszczony. Oczywiście tu trzeba wziąć pod uwagę, że na polu bitwy nie walczą same czołgi, pojawiają się też inne pojazdy, inne środki bojowe, jednak niewątpliwie taka możliwość jest bardzo, bardzo istotna w pojedynku właśnie czołgów. Trzeba tu również zaznaczyć, że pancerz kompozytowy jak najbardziej chronił przed wieloma pociskami. Był to wbrew pozorom dość nowoczesny pancerz. Jak już mówiłem, czołg nie przeznaczono na eksport, więc tutaj widzimy, że ten czołg faktycznie, można powiedzieć, był takim asem w rękawie. To był pojazd, można powiedzieć, ostateczna broń, ostateczny pojazd, który miał się pojawić na polu bitwy wtedy, kiedy ważne było zwycięstwo, więc nikt inny nie mógł tą bronią dysponować. T siedemdziesiąt dwa już był pojazdem, można powiedzieć, na eksport, pojazdem, który jest tak rozpowszechniony, że no, można powiedzieć, każdy go rozpozna. Wiele państw swoje aktualnie użytkowane czołgi opiera właśnie o konstrukcję T siedemdziesiąt dwa, natomiast jeśli chodzi o T sześćdziesiąt cztery, no to właściwie tylko Ukraina i Rosja te pojazdy wykorzystuje, więc jest to pojazd na swój sposób wyjątkowy. Jeśli chodzi o grę Armored Warfare, to jak najbardziej ten pojazd T sześćdziesiąt cztery jest pojazdem dobrym, solidnym. W grze Armored Warfare mamy parę wersji tego czołgu z różnych lat i one nieco się między sobą różnią. Przede wszystkim tu mamy różnice w systemach ochrony tego pojazdu, dlatego że na przykład w następnych poziomach mamy dostępne właśnie T sześćdziesiąt cztery już wyposażone w Pancerz reaktywny, czyli ten pojazd jest dużo lepiej chroniony, jest bardziej odporny na ostrzał wroga. Oczywiście dość dużą zaletą jest połączenie właśnie mobilności tego pojazdu z dużą siłą ognia i całkiem solidnym opancerzeniem. Jesteśmy w stanie wytrzymać całkiem nawet solidne trafienia, więc ten pojazd jest moim zdaniem naprawdę, naprawdę e, dobry. Trochę długo trwa ładowanie armaty, jednak mi się wydaje, to nie stanowi większego problemu, zwłaszcza kiedy zadajemy tak duże obrażenia. I mi się wydaje, że ten pojazd jest naprawdę fajny, pomimo że to jest czwórka, to jak najbardziej jest to pojazd ciekawy, interesujący i naprawdę dający sobie rady na polu bitwy. Na pewno jest to dobry pojazd i do zarabiania, i do rozgrywki, naprawdę gra się nim przyjemnie. Możemy sobie pozwolić na po prostu dosłowne szarże na przeciwnika, dlatego że ten pancerz jest naprawdę pewny, a działo zapewnia duże uszkodzenia od strzału i ono jest celne. Jeśli o to chodzi, to nie ma najmniejszego problemu. Celność jest naprawdę moim zdaniem spoko. Bez większego problemu jesteśmy nawet z dużej odległości w stanie trafić przeciwnika, nawet jeśli ten przeciwnik jest dość małym celem. Czasami trzeba dosłownie sekundę poczekać, żeby celownik się zgrał i wtedy jesteśmy w stanie siać spustoszenie na polu bitwy. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o T sześćdziesiąt cztery. Czy graliście tym pojazdem w grze Armored Warfare, a jeśli tak, to jak wam się ten pojazd podobał? Napiszcie, czy ten pojazd pojawił się w innych grach, a jeśli tak, to w jakich i jak tam się spisywał, bo w Armored Warfare to jest naprawdę solidna czwórka, którą można się świetnie bawić i która doskonale sobie na polu bitwy daje rady. Bez większego problemu jesteśmy w stanie siać spustoszenie, zwłaszcza pociskami kumulacyjnymi, będąc równocześnie dobrze chronieni przez swój pancerz przed ostrzałem z wielu naprawdę typów pocisków. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!